Barcelona chce kupić bramkarza Espanyolu. Kim jest Joan Garcia? Ile będzie kosztował i czy serio jest aż taki dobry? To wszystko w tym filmiku, zapraszam do oglądania. Hiszpan ma klauzulę wynoszącą dwadzieścia pięć milionów euro i raczej Espanyol nie zgodzi się na niższą kwotę. A to wszystko dlatego, że piłkarza obserwuje wiele dużych klubów z Europy. Lepsze i gorsze źródła mówią chociażby o Manchesterze City, Realu Madryt czy Newcastle United. I to pewnie tylko wierzchołek góry lodowej. Joan Garcia jest rewelacją minionego sezonu La Liga. Wśród bramkarzy miał piąty największy procent obronionych strzałów, co jest wybitnym wyczynem, bo interweniować musiał najczęściej z całej ligi. Espanyol dopuścił aż do stu dziewięćdziesięciu dwóch celnych strzałów na swoją bramkę. Garcia ma też najwięcej interwencji w całej lidze i wielokrotnie musiał ratować drużynę przy wyjątkowo trudnych strzałach. Bez niego Espanyol najprawdopodobniej spadłby z ligi. O tym wszystkim świadczą te dwie statystyki, których nie będę tłumaczył, ale możecie sobie zastopować i poczytać. W momencie nagrywania tego filmiku Barcelona ma mieć wstępne porozumienie z agentami piłkarza, ale ja bym jeszcze poczekał na rozwój sytuacji, bo wielu gigantów jest zainteresowanych i dużo jeszcze może się zmienić. Kibice Barcelony, widzielibyście Joana Garcia w swoim klubie? Czy może wolicie Ter Stegena lub Wojtka Szczęsnego? Dajcie koniecznie znać w komentarzu i obserwujcie po więcej La Liga.